Ja to nagrywałem. Powoli zacząłem się wdrażać w filmowanie. Później otworzyłem kanał na YouTubie, robiłem różne rzeczy, nagrywałem gry, nagrywałem vlogi, cały czas się ucząc od...
Nie dziwię się, że gry w tak młodym wieku.
No tak, wtedy miałem 14-16 lat, grałem w Minecrafta, pewnie ludzie... A no dawaj podkład!
A dawaj ci, dawaj.
To jest strasznie męczące, ogólnie u mnie to była taka historia, że przestałem tańczyć, bo zacząłem rosnąć.
Wierzę.
Zacząłem rosnąć, bolały mnie kolana i nie mogłem po prostu tańczyć. Przestałem, ale plus jest tego taki, że zostało mi filmowanie i poszedłem w innym kierunku.
A nie masz jakiegoś kroku do